Dzień dobry, mamy godzinę piątą trzydzieści już prawie. Wstaliśmy o godzinie piątej. Ja się umyłem, a to już się teraz myję. I lecimy na dwa rozładunki. <laughs> Przemyśl i coś na Słowację. Także wszystko dzisiaj ogarniemy z dzisiejszego dnia. A tymczasem ja jeszcze szybko muszę rozwiesić pranie, bo w nocy stawiłem białe, także musi szybko wyschnąć jeszcze do południa, jak wrócimy. Czy tam pod wieczór, nie wiem w sumie, bo parę kilometrów jest. No, równo. Którą tu mamy godzinę? Zamówiliśmy taksówkę. Zamówiliśmy taksówkę, bo samochód tam się yy, nie, nie, nie chce jechać, zostawiliśmy na bazie po prostu i musimy jechać taksówką. Co, śniadanie zjedzone, co jedliśmy śniadanie? Serki Bellariso, czy co to było? Serki zjedzone, zęby umyte, pranie wywieszone, jeszcze śmieci trzeba wyrzucić po drodze. I jedziemy. Zapomniałem, szybko, szybko. Zapomniałem się psiknąć. Można iść. O, jak zwykle. Sterta śmieci. Ile jest stopni? Zero. Nasz Uber. Dzień dobry, Mateusz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I jedziemy.
Na zawiłą. Zobacz, ta piekarnia już jest otwarta.
O.
Piąta pięćdziesiąt. Nie wiedziałem, a tu na tym, na kantynie, nie na kantynie, tylko na Emali, zobacz. Też pewnie mają.
Tak rzadko rano jeździmy, że nawet nie wiem, że takie coś jest otwarte teraz.
Piekarnie zawsze mają na
No, mamy nieregularny czas pracy, dlatego. Szósta mieliśmy wyjechać, ale Uber trochę za długo jechał. No tak się prezentuje od środka. Sporo jest tutaj miejsca, to tylko tak wygląda, że niby mało, ale jest sporo. Tu się trochę ugięło, bo to łóżko się dotąd gdzieś rozsuwa. Dotąd gdzieś. No wtedy jest szersze. No. Wyłączyłeś ostatnio lodówkę? Wyłączył, dobra. No i co, dzisiaj szybką trasę robimy i ten, i wracamy. Weź, bo poleciało też rękawiczki. Nic nie widać. Tankujemy. Do końca zbiornik i jedziemy. W stronę Krakowa trochę aut jedzie.
Ale w tym kierunku mniej już. A gdzie jedziemy?
Jedziemy na śniadanie. Ach, w końcu. Taki głodny od rana byłem.
No, weźmiemy jakieś frytki, nie? Na śniadanie.
Tak, kurwa.
Jaka, jakie tanie paliwo, ty!
Ale...
sześć złotych! No sześć złotych, jak tanio!
Stój.
Jak tanio, tankujemy do pełna.
Daj to za sześć pięćdziesiąt siedem.
Autogaz, no to gazu damy.
Zapytaj się, czy możemy benzyny sobie zalać.
No to zalejemy. Jakie tanie paliwo, ty, a ludzie tak narzekają.
Ale tanie. A ludzie gadają.
Biedak.
Tankuj tu, dawaj.
Dawaj.
Gotówą płacę.
No.
Uważaj na... Weź w nich wiedź.
Dawaj, wjeżdżam.
Pozabijaj ich, Łukasz. dwadzieścia pięć dostajesz.
Jo, won, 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 won.
Dawaj, będziesz spał dzisiaj gdzie indziej.
Won.
O, tu ci guskowi. Tu zajeżdżaj. Mogę z tamtej strony. Przecież ja nie będę tak daleko chodził. Ja nie dojdę tak daleko.
Dobra, damy radę. Nie ma miękkiej gry. Witamy w domu. Co bierz tego obrzydliwego McMuffina?
Witam. No. Nie.
Tak z samego rana takie coś brać? Obrzydlistwo. Tylko i wyłącznie McTosty. A ty McMuffiny jakieś lepsze.
Tosty też dobre.
Nie dobre, tylko lepsze. Którą zabawkę wybierasz? Deutsch. Dobra, mi bierz od razu, tak jak mówiłem, mi bierz... Yy...
Mniam. Kanapki kraker.
Mi bierz yy, McTosta, a ty sobie weź tego... Jeszcze to jajko chińskie.
Z kim chcesz? Na koncert?
Taką sortą. Jest zimno, nie? Jest zimno. Zaprezentuj, co wzięliśmy.
Kawa.
Kawa. Dokładnie kawa.
Masz, McMuffin wieprzowy z jajkiem. Chyba chciałem...
Dobra, no.
No i McTost.
No i dwa bekon jajko.
No i dwa bekon jajko jest.
Idziemy skonsumować i jedziemy. Idziemy skonsumować i jedziemy. Potwierdzam.
Tu masz, tu masz napisane.
Znaczy potwierdzam. No tu masz ładnie.
Muffin.
No zaczęli się, zatrzymaj się. Dobra, start.
Pa, pa.
Przejazd przez Przemyśl. A, z tego pasa to trzeba zrobić. Ten tam. My tu.
Nigdy tu nie byłem. Tu akurat nigdy nie byliśmy. Nie? Ja tu nie byłem akurat nigdy.
No nie.
Na tej ulicy akurat nie byłem. To jakaś lwowska, to nie byliśmy nigdy. Tam w centrum to byliśmy. Z kim byliśmy?
Z Kamilem, z Baśką.
Kamila i Baśka. Baśka gdzieś tu mieszka.
Tu bloki.
Tu, dwadzieścia dwa. Weź, zejdź.
No.
<laughs> Dobra. Znów jakieś rondo. O, wyprzedzi go prawą stroną. Castorama. Ile Przemyśl ma mieszkańców w ogóle? Dużo to jest.
Około miliona chyba, nie?
No milion to tutaj, a tak to... Czekaj. Tu o, w obrębie to chyba łącznie z dziesięć milionów, nie? Na pewno.
Na pewno.
Przemyśl to strasznie wielkie miasto. A tu co? Firma, która nie powstała? Patrz, jak przechodzi przez pas, znaczy przez pasy, przez ulicę.
Do roboty, z innych biega.
Cyk. No tak codziennie przechodzi o dziewiątej pięćdziesiąt, bo na dziesiątą tam właśnie do tej firmy idzie. Fajka, plecaczek, w plecaku bułki, w plecaku bułki, w plecaku bułki i browar.
Zobaczymy, jakby go wyjebali.
Żubr. Na Hermanowice. Uff.
Co mi tu zrzucałem?
Skrzynie jakieś, czy co? Nie, nie, co ja gadam.
Nie wiem, jakie skrzynia kartonu. Wiedź dziad.
Jedź powoli, Andrzejku, powoli, Andrzejku. Ciężarówka wywiera na tobie presję.
Nie zwracaj na wariata tej uwagi.
Nie zwracaj, <laughs> nie zwracaj uwagi na wariata. dwieście metrów w lewo. Tutaj Mateusz?
Nie wiem, nie, ja mam nawigację w ręku. Ale na pewno to. Jak się firma nazywa?
Nie wiem właśnie.
Leopard to jest.
Zobaczymy, czy to tu. Tu są ciężarówki, więc raczej tu.
I co tu w prawo?
Raczej tak. Nie wiem, czy to tu, ale to zobaczymy. Dobra.
Poprzeczny budynek to chyba będzie ten, bo tutaj pan na bramie powiedział, że tu gdzieś jest ta firma. Ale ładna firma, widać, że zadbana.
Kurwa,
Magazyn surowy. Aż żal to nagrywać, zaraz wyłączę tą kamerę.
wyłącz to wstyd.
Nie, tylko dojadę. A ja nie wiem, pcham się tu, zobaczymy, co będzie się działo. O, busiarze. Busiarze też pracują, tak jak my.
To granicy, nie?
Bo to...
To na czep.
Dobra. Idziemy się dopytać wszystkiego co i jak. Zobaczmy, jakie widoki mamy tutaj z, z tej góry. O! Służba celno-skarbowa pojechała. To tutaj, tutaj jesteśmy.
Dobra, to.
Będziesz napalił, Mateusz?
Zostaw mnie później.
Dobra. Zarejestrowaliśmy się, pieczątki nam podbili, podpisali, także zrzucać nie musimy, jedziemy z tym od razu do domu.
Jedziemy. Do domu, podbite to jadę.
Podbite to jadę. O, czemu to się jeszcze nagrywa? Miało się już nie nagrywać. W ogóle to musimy się do czegoś przyznać, że przez dwa tygodnie nie byliśmy aktywni nigdzie, bo byliśmy chorzy.
To grypa, nie?
Grypa. Węchu i smaku nie mamy, a nas grypa złapała. Także dlatego nie byliśmy aktywni. Ostatnio dodałem vloga starego. Taki sobie, niezmontowany, ale dodałem. No bo byliśmy naprawdę, czuliśmy się fatalnie, ale wróciliśmy do siebie i czujemy się już dobrze, dlatego nie trenowaliśmy, nie jedliśmy regula- regularnie i ten. I tyle, nie? Czuliśmy się źle, nie byliśmy w stanie nawet trenować, jeść normalnie.
Podaj buta, buta, nie daj mi.
Już, już ci podaję.
Zdejmujesz mi.
But ci spadł.
No zdejmuj tak jak ty mi podawaj, daj.
O Jezu.
Tak jak ja ci podałem.
Ja już, już wam pokażę, jak to się robi. Ledwo buty mam założone, ale pokażę, jak to się robi. No i mówię, chorzy byliśmy, ale już dochodzimy do siebie, także od jutra wracamy na treningi. I do zdrowego jedzenia. O.
No proszę, położyć.
Proszę bardzo. Co robimy? Gramy i jemy.
Gramy i gramy. Ja nic nie wiem, gram.
No, właśnie przyszedł pan, ale ja szybko tutaj sobie... Yy, znaczy szybko sobie, szybko sobie, szybko sobie nam zrobię tutaj yy, wodę zagotuję. Na owsiankę. Sobie elegancko zagotujemy wodę i będziemy jeść owsiankę. Dobra.
Jak drzwi otwieramy?
No, te kartoniki zrzucamy. Zabezpiecz ładnie.
Ile waży taki?
No ile on waży? Nie ma podanej wagi. Dobra, zrzucamy. Ja szybko przez ten czas zobaczę, czy owsianka się robi, znaczy owsianka, woda się gotuje. Gotuje się, ale niech się jeszcze trochę ten, że tak powiem, yy, zagotuje. Bo nie chcę jej tyle. Owsianka jest, jest. Tak wygląda nasz schowek, tu są rzeczy takie. Właśnie, makarony, jakieś oliwki, miód, groszek, tu jeszcze małże widzę, przyprawy. Tam y, takie fajne mamy te babeczki, płatki, ciastka, talerze, jak się nie chce myć, to się używa tych. Dobra, wrzucamy owsiankę. Ile tej owsianki tam wrzucamy? Pierwszy raz, szczerze mówiąc, tak robię, bo zawsze zalewam e, czajnikiem czy czymś. No ale nie mam czajnika, został w domu i muszę robić o, w taki oto sposób. Dobra. No i w ten oto sposób owsianka do siebie dochodzi. Damy na pewno białko, yy, mleka nie wiem czy dam w sumie, bo nie mam, <laughs> także nie dam. Białko, jakiegoś owoca. Gdzieś tu banan chyba był jeszcze. A nie, nie ma banana, przecież tu do trasa. No dobra, zobaczymy, damy coś tam, żeby było dobre. No to już sobie zażyczył, żebym, o. Tu mamy taką witaminę C, ona tysiąc, tak? Gdzieś tu tysiąc jest, dobra, tu jest napisane tysiąc. Witamina tysiąc i dajemy tutaj taką, o, jedną do butelki i będziemy sobie to pić.
A to jest do korytka chowa? Bo to Darka, znaczy pani nasza.
Tak wygląda rozładunek. Pierwszy, bo jeszcze dwa nas czekają. W Dębicy i gdzieś tam, nie pamiętam gdzie. Sia- Śniadania nie jadłeś?
Już mam.
<laughs> Dobra, działaj, działaj. No i co, trzeba zmienić karty, bo teraz Mateusz będzie jechał, także ja mu zmienię kartę. Szybko. Szybko w dobrym miejscu. <laughs> Zmieniamy karty. I Mateusz będzie jechał. Jesteśmy rozładowani. Pierwszy rozładunek, lecimy na drugi. Dębica. Co? Driver jesteś, co?
Drive.
<coughs> Teraz ja będę jadł owsiankę. Mateusz zjadł swoją połowę. Niestety. Z masłem orzechowym tylko, nie mamy nic. Nie mamy ani banana, ani żadnego białka, także z masłem orzechowym trzeba to zdzierżyć i trzeba to zjeść.
O, turysta.
Turysta.
A.
Mmm, jakie dobre!
Mmm.
Mmm, mmm, mm.
Siła.
Pompa!
Mm. Biegu nie wbiłem. Łukasz poszedł załatwiać papierkową robotę. Jesteśmy na drugim rozładunku.
No. Złota polska jesień, proszę państwa, tak to się mówi.
<laughs> Zwała.
<laughs> Już czeka, zobacz. O, czekałem, na rowerach przyjechali. Droga wewnętrzna. Dobra.
Nic nie jedzie.
Zakaz parkowania po obu stronach drogi, aha.
Tu kaz- ale tu kazali zaparkować, jest parking. A nie, parking.
To ustawiaj się i tam. I czekamy.
Tutaj, nie? No, buja się gościu.
O, ta skrzynia będzie wyrzucana. Tą skrzynię trzeba stąd wyrzucić. I pasy trzeba odpiąć. Mati odpina. Czekamy grzecznie, aż nas zrzucą. Ja sobie zmieniłem kurtkę na elegancką razem z kamizelką. I czekamy, bo my lubimy czekać. Także czekamy. Czekamy, aż skrzynię zrzucą. Zrzucą skrzynię i dalej nie wiem, chyba na bazę wracamy. Czy coś jeszcze będziemy zawozić? Nie wiem. To wszystko stalowe będzie zrzucane, o, takim dźwigiem. Takiego czegoś jeszcze nie widziałem. No zobaczymy. Co, gościu?
Uprawnienia dostał pod choinkę ty.
<laughs> Mało śmieszne, ale wiesz. <laughs> Żartowałem. To było bardzo śmieszne.
Dzień dobry, inspekcja. Zobacz, się poślizgnie teraz tak. Zobacz, tak.
Spinanie towaru i zaraz będzie szło do góry.
A co jak dopadało? <laughs>
<laughs> To by ślisko było.
Myśmy...
<laughs>
O kurwa, ale śmieszne. <laughs> Ale śmieszne.
Może kolega opowiedzieć. Dwie, trzy godzinki, czy tam cztery, ile tam staliśmy?
Eee, już ci mówię, mój kolego, panie kolego.
Ile?
Nic nie pokazane jest.
Aha, nie, dwa, trzy, a! No to z dwie, trzy godzinki tu nam zajęło. Zrzuceni. Jedziemy, nie wiem gdzie, ale jedziemy. Na pewno jedziemy na obiad.
No i podbić dokumenty.
I podbić dokument. Idziemy jeść obiad. Zjechaliśmy tutaj na Maro Trans. Fajna nazwa, Maro. Restauracja.
Chyba tędy.
Czy tamtędy?
Zaraz, a potem tędy.
W ogóle, żeby było otwarte.
O, jest jak
Jest, fasolka po bretońsku. Ko o, ja kotleta biorę schabowego. siedemnaście złotych. Jaka cena niska. Bierzemy od razu, nie?
Bierzemy dwa.
Pokażę tutaj, że taka niska cena jest właśnie, bierze.
Fasolka bretońska kotlet schabowy ziemniakiem na siedemnaście ziko. Dzień dobry. Powiem wam, że jestem miło zaskoczony. Bardzo ładnie urządzony lokal. Naprawdę.
Tego nie czuję.
Szkoda, nie? Mateusz sobie wziął zupkę pomidorową. Bardzo ładnie podana.
Ty, takiej porcji zupy to ja dawno nie dostałem.
No jeszcze w takiej cenie. Dobra, rób zdjęcia. O. On tak wygląda, serio. On się tak prezentuje. Dobra, możesz jeść.
No ale nie są takie same.
No nie, miały być takie same. Ja się nażarłem, aż mi... Aż mi z buzi wylatuje. Się nawpychaliśmy.
A teraz to co najlepsze?
Kola. Żadna zero, normalna. I jedziemy myć naczepę i cały zestaw.
Normalne.
Bo się trochę ubrudził, że tak powiem. Że tak delikatnie powiem, to się trochę ubrudził. Patrz, pustynia.
Sahara.
Ale jaja, w pustyni jesteś, na pustyni jesteśmy.
Ale...
Nic się nie zmieniło. To ja nie wiedziałem, że pustynia jest zielona, a ty?
Też nie wiedziałem. Myślałem zawsze, że tam piasek jest.
Ja też zawsze myślałem, że pustynia jest piaszczysta, czy coś.
Oszukiwali.
Oszukiwali. Jedziesz prosto? Będziemy się myć. U mnie jest dobrze. Do lewej. Ale nas zapienili. Ogólnie czemu dynia nie świeci? Zmienimy tutaj baterię.
Zmienić baterię?
Nie, zmienimy zaraz. Tylko szkoda, że to pika, to powinno tak na stałe ten. <laughs> W dynie.
Powiem wam, co się robi z dynią?
Bu, bu.
Rozwaliłeś?
Nie, ty rozwaliłeś. No nie, śrubka mi gdzieś spadła, musimy znaleźć.
I po dyni.
No i po co? O. Pan, pan nam myje ciężarówkę.
Pan.
<laughs> Ale jaja. Jak ja dawno tak... O, jakbyśmy jechali do przodu, nie? Koniec, koniec mycia, wracamy na bazę. Zostało nam sto dwadzieścia dwa kilometry i to wszystko. Ładnie bardzo umyli ciężaróweczkę, nie narzekam. A lusy aż się świecą, prawda, Mateusz? Ja nie kłamię.
Jak, luster, jak lusterko mogę sobie zęby myć.
Ja też. W lusterku kosmos widać nawet. Widzicie?
W końcu. W końcu czysty, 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 czysty ciągnik. Dojechaliśmy. To jest taka naklejka we Francji trzeba mieć, bo tu jest martwe, martwe pole w ciężarówce. No, posprzątaj jeszcze końcówkę. I do domu. W końcu. A, w końcu.
Jak w końcu? Ja się nie zmęczyłem.
Ja też się na tym zmęczyłem. Taka praca jest w porządku.
Ty, ci co na miejscu pracują.
U, u, powiedz kto, powiedz kto. Metin albo Denis. Kto?
Kurwa, czekaj.
Dobra. Widzimy się w domu, czekamy na Ubera. I wracamy sobie elegancko Uberkiem. Rano jechaliśmy, teraz też jedziemy.
Ale też było ciemno w sumie.
O, rano ciemno wyjechaliśmy, wracamy z ciemno. Weź to, weź.
To przecież ja pójdę do sklepu, ty tu stoisz.
Wyskoczyliśmy wcześniej, bo Mateusza suszy. Mateusz mi weź kole, dobra?
Przecież też biorę kole.
Nie, weź mi kole. No i zaczynamy wolne. Do drugiego, trzeciego mamy wolne. Także elegancko. No to odgrzewamy jedzenie, które wczoraj zrobiliśmy i to by było na dzisiaj na tyle. Mateusza suszy, Mateusz sobie piwko strzeli, a ja tak jak <laughs> mówiłem, kole, bo ja nie mam takiego <laughs> takiej mocy, żeby pić.
Tak. Papa, moi mili. Pa, resztki kebaba mogę pokazać. To są resztki wczorajszego kebaba.
Pokaż. Obrzydliwego kebaba.
Mm.
Ja mój nawet tutaj dalej leży. Nie będę robił antyreklamy, ale w Krakowie nie zjecie dobrego kebaba. Naprawdę, no nie zjecie, nie zjecie.
Ale możecie ze mną zawalczyć.
Dobra, pożegnaj się, bo już kończymy.
Pa.
Pożegnaj się, buziaczki wyślij. Do następnego.
Następnego.